Hej, hej, przed Wami Dwór Srebrnych Płomieni, część pierwsza z wydawnictwa Uroboros, autorstwa Sary J. Maas. I słuchajcie, nie wiem, nie mam pojęcia po prostu, jak udaje mi się jakoś tak ostatnio pokochać większość książek, po które sięgam. Nie wiem, czy to dobra aura, czy po prostu faktycznie są dla mnie naprawdę dobre. Tutaj pokazuję Wam ten specjalny, taką szatę graficzną książki, która bardzo też mi się spodobała. Ona zapoczątkowała, widzicie, praktycznie każdy nowy rozdział. Taki jakby ogon smoka, który dodaje tutaj klimatyczności. I zapewniam Was, że nie wiedziałam, czego się tu mogę spodziewać, gdyż nie czytałam jeszcze żadnej książki autorki. Wiecie, a słyszeć i samemu czytać to naprawdę jest bardzo wielka różnica. Na całe szczęście każdy z nas ma inny gust czytelniczy, dzięki któremu nasze opinie właśnie mogą jakoś tak wzajemnie się nie tylko różnić, ale i nawet recenzentka może odkrywać u kogoś innego coś, czego po prostu sam mógłby w danej książce nie zauważyć. Przynajmniej takie jest moje zdanie. Ja wiecie, że recenzuję książki nie od bardzo dawna, od jakiegoś tam czasu i zawsze staram się unikać wcześniejszych właśnie recenzji książek, które sama będę miała przeczytać. Mówię to o tym, bo ostatnio wyszła wielka burza w internecie, że bardzo dużo recenzentek ściąga jakieś tam swoje opinie. Niektóre, nawet nie uwierzycie, ale przepisywały co do joty każde zdanie jedno z drugiego. No nie wiem, ja sobie nawet tego po prostu nie wyobrażam. Nie wiem, jak można coś takiego zrobić. Dla mnie jest to co najmniej dziwne, chociaż tłumaczą się tym, że to akurat dosłowny zbieg okoliczności. Nie wiem, być może. Staram się w to nie wnikać i naprawdę nie poddawać takiej presji społeczeństwa, tylko po prostu robić to, co sama robię. Ja zawsze wolę przez książki przejść jako pierwsza i dopiero pod koniec ewentualnie mogę zerknąć, czy ktoś właśnie miał jakieś tam inne spostrzeżenia, czy zauważył coś innego niż ja, bo moim zdaniem to znacznie też potrafi ułatwić właśnie kontakt z książką, że jest ktoś, kto odbiera ją inaczej i wtedy takie zastanowienie. A dlaczego tak jest? Podaj powód. Po drugie, ja kocham druczek książek takich właśnie, jak tutaj mam Wam przedstawione, że są duże, wyraźne, przejrzyste, ze średnią właśnie ilością dialogów. Jak jest dużo dialogów, wiadomo, książkę przeleci się bardzo szybko, jak jest ich raczej opowieść bardziej taka znikoma, to czyta się troszeczkę dłużej. Tu było wszystko pośrednio, długość rozdziałów pośrednia, więc jak najbardziej wczepiła się w moje gusta. A co odnośnie książki? A więc tak, spotkamy tu postacie, którym daleko jest od ideału, ale i taką, która można by powiedzieć, że praktycznie nie była. To, co przeszła Nestra, to prawdziwa walka nie tylko o życie, ale i własne ja. Bardzo się zmieniła. Wciąż pamięta, co sprawiło, że doznała traumy. Każda strata jest dla nas bolesna, jednak trzeba sobie z nią jakoś po prostu poradzić. Jej niezbyt tutaj to wychodzi.
Dodatkowo znajdzie się tu również osoba, która doprowadzała ją do szewskiej pasji. Bardzo ciężko było w tym całym świecie utrzymać pokój, a tym bardziej, że dodatkowo zacne królowe, które kłamią częściej niż ja sama zmieniam skarpetki, zawarły nowy sojusz. Pozostaje tylko walczyć tutaj o swoje, jednak jak tego dokonać, kiedy w grę wchodzą osoby, które są swoimi przeciwnościami? No i czy istnieje coś, co może sprawić, że ocalą tutaj swój świat? Słuchajcie, w książce niby nie ma wiele żartów, jednak bohaterowie posiadają poczucie humoru. No, oczywiście nie wszyscy, niektórzy są to troszeczkę sztywniejsi od drutów. Potrafią się mądrze wypowiadać, ale niekiedy dość prostacko, jakby chcieli bardziej podkreślić to, o czym mówią. Potrafią kontaktować, może źle powiedziałam, potrafią kopulować i uważać to jako przygodę, przy czym no, ranią tutaj innych. Powiem Wam, że no, urwało się w takim momencie, że byłam bardzo ciekawa części drugiej. Oczywiście już ją przeczytałam, też postaram się ją dzisiaj Wam nagrać. Była inna, ale nieważne, to później się zajmę recenzją drugiej części. W tej pierwszej no, było więcej tych opisów, dużo zdarzeń, aczkolwiek no, bardziej troszeczkę były przyćmione przez te wszystkie opisy. Niemniej jednak książka należy do takich jakby takich zwartych, że jesteśmy ciekawi, co będzie dalej. Zastanawia nas, co by się stało, gdyby i czy może coś takiego tutaj się pojawić. Także książka według mnie jest świetna. Ja z autorką spotkałam się pierwszy raz i uważam, że jest całkiem niezłą pisarką. Bardzo mi się spodobało to, o czym pisała. No mówię, wszystko będzie się dalej układało w zależności od tego, im więcej książek będę jej czytała, tym bardziej będę mogła sobie wyrobić o niej opinię, zdanie i tak dalej. Ale tym samym na dzień dzisiejszy książkę Wam polecam i się z Wami żegnam. Pa, pa!